Ludzie, jak długo nie było odcinka? Ten kanał jeszcze w ogóle żyje? Okrągło 10 dni nie było odcinka, no masakra. A przez te 10 dni tyle się zmieniło, że to szkoda gadać. Ale cześć, siemanko, z tej strony Paganini i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Ten odcinek będzie miał taki charakter taki wiadomościowo-sklepowy. I muszę wam powiedzieć o sytuacji, której mówiłem już w poprzednim odcinku 10 dni temu, że jak widzieliście tam 70 odcinek ze sklepu, to tam było takie duże buczenie. Czyli to oznacza, że moje dotychczasowe słuchawki się troszkę zniszczyły po prostu. No i muszę nagrywać na takich zwykłych, i na pewno dużo osób takie słuchawki zna, takie słuchawki douszne od telefonu. No i właśnie muszę niestety nagrywać na nich, więc odcinki tak samo nie będą się często pojawiać, ale z racji tego, że wróciłem dzisiaj po tych 10 dniach, to muszę nagrać wam dużo rzeczy, ponieważ jak wy wiecie, ja dopiero się teraz przekonał, trwamy w evencie urodzinowym Fortnite'a, trwamy w evencie dogrywkowym. Trwa World Cup 2019, za 4 dni nowy sezon. No, co tu jeszcze, no, był event, który był bardzo fajny. Podobał mi się bardzo ten event. Na pewno wam też możecie dać znać w komentarzu. No i co tam jeszcze było takiego? No i oczywiście była aktualizacja z nową bronią. No i od jutra zaczniemy dostawać podpowiedzi odnośnie 10. sezonu Fortnite. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. No i to chyba z tego takiego mojego początkowego gadania, bo tego gadania w tym odcinku będzie dość dużo. No i zapraszam was po prostu serdecznie do oglądania. Zacznijmy od wiadomości o urodzinach Fortnite. Ukończ wyzwanie i zgarnij darmowe łupy urodzinowe w czasie obchodów drugich urodzin Fortnite. Zaraz przejdziemy sobie do urodzin Fortnite i mamy dwie wiadomości dotyczące dzisiejszego sklepu. Mamy powrót Marshmello. Nie zrób melodramy. Zestaw Marshmello wraz z nowym kilofem Melo Młotki już w grze. Dzisiaj o godzinie 19 na oficjalnym World Cupie solo Marshmello da koncert o 19 czasu polskiego, więc kto nie chce przegapić, albo może wejść przez lobby w Fortnite, albo po prostu wejść na kanał Fortnite'a na YouTubie i tam zobaczy, wejdzie w ten właśnie w ten live, na którym właśnie Marshmello będzie dawał ten koncert. Ostatnia szansa, capnij nagrodę. Strój wojowniczka świata, malowanie World Cup 2019.
I edycja World Cupowej ryby niedługo znikną ze sklepu. Są dostępne tylko w ten weekend. I dlatego zaraz sobie kupimy łybkę. No i to tyle z początkowego gadania. Zapraszam Was z wiadomości, zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od lobby. Tak się prezentuje lobby, no i dostajemy prezencik od pana Sweetie Tuńczaka, czyli o sztandar drużyny mechów. O cię panie, jaki to stary sztandar, no ale dziękuję mu bardzo. Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo. No i mamy, bo jak byłem na tym wyjeździe, to oglądałem właśnie Fortnite na YouTubie, no i dostałem taką nagródkę piękną. No i dostajemy urodziny, świętujemy urodziny z Fortnite'em. Wydarzenie specjalne, dogrywka. No i to chyba tyle. Jak widzicie, mamy parę tu tych takich pierdółek, że tak powiem. Tutaj mamy wszystko zaliczone, mamy urodziny Fortnite. Mamy taki kilof, który jest bardzo spoko, fajny, podoba mi się. Rozegraj mecze, 10 meczy na takie malowanie. Jak najbardziej spoko, proste zadanie. Zatańcz przy różnych tortach urodzinowych, muzyczka busa bojowego, tak się prezentuje, jest bardzo fajna. No i oczywiście polecam każdemu robić te wyzwania. Mamy malowanie o tyle, przetrwaj przeciwników. No i mamy ciastko urodzinowe jako takie oto emotkę. To było z wyzwań urodzinowych. Teraz mamy, no jeszcze nie wszystkie, ale większość wyzwań. Jeśli zrobimy wszystkie wyzwania do grywki, wszystkie 12 wyzwań do grywki, dostaniemy aż 15 tysięcy expa. Wy to słyszycie? 15 tysięcy expa. A wyzwania nie są takie ciężkie. Ale za 3 wyzwania dostaniemy pięknego, przestarzałego Jonesiego z bunkra. Za 6 dostaniemy brzydkiego, czerwonego Stratusa. I dostaniemy nocną Demi za 9 wyzwań, piękną Demi. Jakie mamy wyzwania? Mamy dokonaj likwidacji z asystą znajomego będącego w twojej ekipie. Tak się prezentuje. Nie wiem, o co w tym zadaniu chodzi. A jak wy wiecie, dajcie znać w komentarzu. Zadaj przeciwnikom obrażenia ze strzelb. Skorzystaj z pomocy ekipy 2,5 tysiąca, to faktycznie trzeba skorzystać z pomocy ekipy. Odwiedź zalew zdobyczy srogi szczyty elektrownię ciśnieniową, aby dostać takie oto piękny ekran wczytywania z zestawu Ostatnie Starcie. Mamy reanimuj znajomego w różnych meczach. Zadaj przeciwnikom obrażenia z karabinów szturmowych. Oczywiście skorzystaj z pomocy ekipy. Zatańcz przy szkielecie potwora. Dostaniemy World Cup 2019, piękny oto Ekran wczytywania. Oczywiście w szafeczce dostaliśmy graffiti, Gem Jam, no i sztandar. Taki mamy oto sklep. Tak się prezentuje sklepik. No i co tu mamy do powiedzenia? Mamy, widzę, sztandar World Cupowy, bardzo fajny. Czekam od kogoś na prezent. No i bardzo fajna emotka. Tak samo, bardzo fajna, polecam każdemu. No emotka bardzo fajna, no polecam każdemu po prostu ją kupić. No i co by tu powiedzieć? Na początek zastanówmy się, jaki kodzik wpisać. No i oczywiście polecam wam wpisanie mojego kodziku twórcy. Nie zapomnijcie o tym kodziku, o kodziku Sweetie. Taki po prostu kodzik mamy, prezencik od Epic Games. No po prostu polecam mieć kodzik Sweetie w sklepie, bo zrobi się po prostu giveawayek. Ale to wszystko w swoim czasie. Zacznijmy od powrotu legendarnej postaci do Fortnite, czyli o powrocie Marshmello. Tak się prezentuje Marshmello. No co mogę więcej powiedzieć, piękny skinek. Tak się prezentuje, no i po prostu polecam każdemu, aby kupił sobie tego skina. Do tego mamy nowe kilofy, jakim są te. Te kilofy, podwójne kilofy do Marshmello, tak się prezentują, są bardzo fajne. Polecam każdemu do kupienia, ale jeśli nie musicie się bać ci, co grali i byli na evencie Marshmello, ponieważ macie biały kilof pojedynczy, więc kto chce się pochwalić, że był na tym evencie, że grał w siódmym sezonie i kupił właśnie, zrobił wyzwania eventu Marshmello, może właśnie pokazać tego Marshmello, ten kilof Marshmello. Do tego mamy legendarny taniec Marshmello. Tak się prezentuje. Pamiętam na tym evencie, koncercie Marshmello wszyscy ten taniec tańczyli, że po prostu ten taniec wtedy był taka beka, a teraz jest już taki przestarzały. No i oczywiście mamy Melo lotnię, czyli chyba najlepszą lotnię za 500 fałdolców, bo nie dość, że ma element reaktywny, to jest po prostu bardzo, ale to bardzo spoko. I mamy oczywiście palucha rybnego, którego sobie kupujemy. Z kodzikiem oczywiście Sweetie. No i do tego dostajemy już paluch rybny World Cupowy. I tak prędzej czy później trzeba było kupić tą rybkę, nie? Więc akurat u mnie dzisiaj, na ten moment, na tym odcinku.
No i jeszcze możemy anulować zakup, ale ja nie będę taki i nie zanuluję tego zakupu, bo łybka jest bardzo, ale to bardzo fajnym skinem. Mamy jeszcze taką babeczkę, wojowniczkę świata. Tak się prezentuje i jest bardzo, ale to bardzo fajna. Tryhardowa jak nic. No i jeszcze World Cup skin, który podobno nigdy, ale to przenigdy nie wróci. Więc kto by chciał, to jest ostatnia szansa na tego skina. Gwarantuję wam, że jak kupicie tego skina, nikt z was nie pożałuje. I mamy jeszcze malowanie World Cup animowane za 500 fałdolców. Kupujcie jak leci dzisiejszy sklep, bo nigdy on nie powróci. Polecam oczywiście malowanie z kodzikiem Sweetie maśniutkie. Mamy but na kiju. <laughs> Tego akurat nie kupujcie, <clears throat> bo to jeszcze powróci. I mamy oczywiście koralowy krążek. Piękną muzyczkę, aż mi się przypominają te czasy ósmego sezonu, kiedy tak wiecie, każdy sobie wtedy pykał i miał muzyczkę koralowego krążownika. I do tego mamy jeszcze stare skiny sztandarowe, oczywiście, tak się prezentują sztandarowe style skiny. No i mamy taką babeczkę, którą nie polecam, oczywiście spocona, każdy tryhard ją kupił. Oczywiście mamy miód malina, piękną babeczkę. Mamy porucznik pieczęci, tak się prezentuje, jest bardzo spoko, ale jednak spocona i ta piękna babeczka lepsza. No i mamy Meksykanina, którego nie kupujcie, i pięknego murzynka starszego oczywiście, tak się prezentuje, kupujcie jak leci. Tego Azjatyka nie kupujcie, mi się akurat nie podoba, no chyba że wam akurat się podoba, ale nie polecam. No i mamy takiego ryża, no takiego jakiegoś też go nie polecam. No i mamy oczywiście piękny płaszczyk, płaszcz sztandarowy, tak się prezentuje. No i oczywiście ten akurat płaszcz kupcie, co tam 400 fałdolców z kodem Sweetie to zawsze, wiecie. No i emblemat, druga część pięknego płaszczyka, tak jakby, ale ten kilof akurat jest bardzo spoko, na pewno lepszy niż but na kiju. No to były całe wyróżnione przedmioty. Przejdźmy do przedmiotów dnia. Mamy gładkie ruchy, czyli muzyka, która mi się kiedyś bardzo, ale to bardzo podobała, ale ten taniec nie jest aż taki fajny, dlatego nie kupujcie. Mamy kroczący w płomieniach, czyli skina, który był na chiński Nowy Rok. Tak się prezentuje, jest bardzo spoko, ale po prostu nie kupujcie. Mamy pocałuj puchar, czyli piękna. Wygrałem! Wygrałem życie. Tylko prezenty standard, wypowiadałem się już na jego temat. Mamy headbanging.
Ruskie harbasy. No i mam oczywiście stopnie karnetu bojowego, 10 stopni, 500 expa, 600 fałdolców, no. I to tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. No i chyba tyle. Do zobaczenia, no, jak na pewno na start 10 sezonu, ale mam nadzieję, że jeszcze wcześniej, szybciej coś tam chlapnie. To tyle, do zobaczenia, cześć!